Cześć, witajcie, zgadnijcie kto tu, oczywiście wuja Kasahara, przed wami kolejny unboxing, tym razem będzie to Roccat Renga, jakkolwiek śmiesznie to brzmi w moich ustach. Są to słuchawki dedykowane na komputery i na PlayStation, <laughs> haha, Xboxa nie ma, ale może jakoś nawet tam by się to podłączyło. I przejdźmy do rzeczy, co tu mamy na opakowaniu. Stereo Sound. O, wiecie co? To lubię, bo tu producent pisze szczerze, że to jest stereo, nie żadne 5.1, 7.1, które jest bullshitem w słuchawkach i chwytem marketingowych. Tak, stereo. Kupujcie słuchawki stereo, z żadnych systemów surround. To tylko wam pogorszy dźwięk. Tutaj macie stereo, więc wszystko będzie fajne. Są lekkie, komfortowe, to zaraz zobaczymy. Możemy je podłączyć do PC-ta, PlayStation oraz do mobilnych urządzeń, więc pewnie jest tutaj taka przejściówka z dwóch jacków na jeden. I ma tutaj super basy niby, no <laughs> akurat to zobaczymy dopiero w praktyce, we wszystko też nie można wierzyć. Z tyłu mamy na szczęście również po polsku to samo stereo, komfort, PlayStation, PC, długie, wentylowane muszy nauszne i tak dalej, i tak dalej. O, obracany mikrofon zapewniający wygodę. Zobaczymy ten mikrofon, za chwilę go przetestujemy, wypakujemy i zobaczymy, jaki on tam jest. I to by było na tyle. Bierzemy nasz słynny nóż i tym nożem tutaj kroimy, aby odpakować, dobrać się. Wiecie, człowiek był młody, to miał kinder niespodzianki, nie? A teraz dają mu sprzęt, to odpakowywuje. A jakby to jeszcze było opakowane, słuchajcie, jak na gwiazdkę, to w ogóle bym miał radochę po prostu. Bym się czuł jak obdarowany przez świętego Mikołaja, a tak trochę już wiem, co jest w środku niby, no ale się tak przekonuję. Tutaj jakiś plastik wyjmujemy. Fajnie, że te słuchawki, ogólnie sprzęt Roccatu <laughs> wyjmuje się prosto, bo czasem uwierzcie, że jak niektóre firmy dowalą coś w swoim opakowaniu, to czasem na tym po prostu unboxingu po prostu 3-4 minuty samo opakowanie. Tutaj mamy instrukcję, nie będę akurat jej opakowywał, bo skapnąłem się, że nie ma tutaj naklejek <laughs> w rzeczach Roccatu, ale akurat, no, jak dobrze wiecie, to jest taki miły dodatek, najmniej istotny. Myślę, że dla naklejki nikt słuchawek nie kupuje. A może? A może? Tutaj powoli to odpakowujemy, ostrożnie, żeby nic nam tutaj nie umknęło. Moja kochana córeczka też chce być na nagraniu, słuchajcie, więc pewnie słyszycie jej krzyki. Po prostu, no, tak jak tata chce być sławna, może też by chciała Roccatę odpakowywać. I tutaj takie coś, bum, i kabelek wyskakuje ze środka. I tu widzę, że już jest fajnie, już jest fajnie.
Co my to mamy? O, fajny jest kabel, super elastyczny, wiecie. Ja w swoich takich droższych słuchawkach mogę powiedzieć, że Sennheisera, bo to nie jest firma gamingowa, powiem, że kabel mam bardzo podobny, a to słuchawki wyższej klasy ze Sennheisera, które mam o wiele droższe od tych. I kabel jest też nie pleciony, tylko taki elastyczny i on jest fajny, bo on tak opada w dół. Szczerze, o ile jestem przekonany do kabli plecionych w przypadku myszek i w przypadku myszek oraz klawiatur, to nie jestem przekonany do sprzętu audio, że akurat taki jest fajny, więc tutaj mamy bardziej taką elastyczną rzecz, podatną na łatwe wyginanie. Więc tutaj przejdźmy dalej do kablu. Mam tutaj regulację głośności tej Roccatu. O, taki fajny element. Tutaj możemy wymutować sobie mikrofon, wiecie, jak ktoś wpadnie do pokoju, żeby siary nie było, no to bum i nie słychać, co tam się dzieje. Że na przykład ktoś nas bije <laughs> albo my kogoś. Tutaj możemy oczywiście ściszyć, podgłośnić. I dalej po kablu, aż tutaj przechodzimy do słuchawek. O, faktycznie one są lekkie, wam powiem, jak na słuchawki gamingowe z mikrofonem. One są dość lekkie. Tutaj mam werur w środku. Tutaj jest jakiś materiał, ale to nie jest najtańsza skaja, uwierzcie, akurat na tym się znam. To jest jakiś lepszy materiał. Oczywiście nie jest to skóra, ale to nie jest też skaja, więc jest duża szansa na to, że uszy nam nie będą się pocić. Zobaczmy tutaj mikrofon, on jest tutaj wyginany, ma taką lekką pamięć, widzę, że on troszeczkę zapamiętuje to wygięcie. Pewnie jeżeli byśmy tutaj trochę pokombinowali to na dłużej, to by dało się uregulować, ale widzicie, jak odgięłem, tak, no to tak zostaje. Jak przygnę w drugą stronę, to też tak zostaje, więc to bezproblemowo można dostosować. Fajne jest to, że ten mikrofon nie jest okrągły, tylko jest tutaj z jednej strony ten jakby odbiornik i jak skierujemy do niego usta, no to nie będzie słychać dźwięku z zewnątrz. Tutaj mamy regulowane pałąki. Jeszcze nie wiem, jak to się robi. Założę dla Was to na głowę, pokażę się. Słuchawki są dość, jakby to powiedzieć, takie, no wyginają się, tak? Tutaj wszystko jest ruchome. Czy to jest dobre, czy złe? Ani dobre, ani złe, bym powiedział. Jestem, szczerze mówiąc, pocieszony Roccatem. Wcześniej nie miałem dużo styku z tą firmą, ale widzę, że naprawdę jakość wykonania tego i materiały są naprawdę poprawne, naprawdę fajne za tą cenę. Tutaj, jak widzicie, na pałąk jest dość elastyczny, jest dość cienki. Dzięki temu zyskujemy tą lekką wagę. I tutaj nie wiem, czy będzie widać, czekajcie, tutaj pokażę. Widzicie, tutaj też jest tak jakby oddzielone. Widzicie tutaj jaką przestrzeń? O, tu palec wsadzam pod spód. Tak? I tutaj w tej przestrzeni jest wentylacja, tak? Dzięki temu wasze ucho na pewno nie będzie tak spocone. No teraz to założymy na głowę. Pokażę, jak w tym po prostu wyglądam. O, tutaj kamerę damy do góry.
Okej. Piękny kasahara tutaj jest. No, powiem wam, że nie wyglądam nie najgorzej. Oczywiście na miasto bym nie poszedł, ale z chęcią bym siedział przy komputerze z tym. Tutaj mikrofon możemy sobie spokojnie uregulować. Jest już troszeczkę bliżej, jeszcze trochę. Jest wygięty, na pewno nie przeszkadza. Oczywiście antenę można podnieść w górę. Faktycznie one są fajne, bo one są duże. Ja mam duży łeb, duże uszy. Mimo to słuchawki to okalają, fajnie tłumią i to jest takie, z jednej strony one są zamknięte, bo się dość zaciskają wokół tego ucha, ale mają te przerwy tutaj, więc to są takie no półotwarte właściwie słuchawki, by było można powiedzieć. Nie wiem, jak tutaj się dokładnie reguluje. A, to zapamiętuję po prostu kształt, jak sobie tutaj damy, tak, w górę, w dół, więc to możecie sobie dostosować, obojętnie czy macie dużą głowę, czy małą. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ten unboxing. Fajne słuchawki, na pewno wykonanie. Jak się sprawują, to już zobaczycie w recenzji. Recenzję macie w linku poniżej. Zachęcam do czytania. I jak myślicie, ile dostaną te słuchaweczki Roccata? Obstawiajcie.